Bell Hooks, przede wszystkim feministka. To jest słowo, które chyba najpełniej i najbardziej dosłownie opisuje jej stosunek do świata, jej działalność wieloletnią, ale to jest także wykładowczyni, autorka kilkudziesięciu książek o tematyce przede wszystkim skupionej wokół tematów równouprawnienia, wokół praw kobiet, ale także wokół praw czarnoskórych kobiet. Ta książka, którą trzymam w ręce, Gotowi na zmianę, o mężczyznach, męskości i miłości, to myślę sobie jest chyba jedna z najbardziej osobistych książek w dorobku bell hooks. Dlaczego? Dlatego, że korzysta z bardzo prywatnych, intymnych doświadczeń, historii rodzinnych, po to, żeby napisać wspaniały esej o tym, jak męskość i dążenie do wypełnienia pewnych wzorców związanych z męskością zmienia świat na gorsze. Pisze o swoim przemocowym ojcu, o wychowywaniu się w wielodzietnej rodzinie, o relacjach ze swoim bratem, po to, żeby spróbować na ich przykładzie, na przykładzie własnej rodziny i własnych doświadczeń, zrozumieć, czym jest stawanie się mężczyzną. Opowiada o tym, jak różnili się w relacjach z własnymi rodzicami ona i jej brat, jak inaczej byli traktowani i jak inaczej byli przygotowywani do ról, jakie mają wypełnić. To jest punkt wyjścia do obserwacji, które daleko wykraczają poza tematy rodzinne związane z samą autorką. Ale to, co chyba najbardziej przejmujące w tej książce, to to, że bell hooks, wybitna feministka, staje tutaj po stronie mężczyzn. Staje po stronie mężczyzn po to, żeby spróbować nam wytłumaczyć, jak bardzo mężczyźni poprzez to, jakie role kulturowo im się przypisuje, w jakie szablony próbuje się ich wtłaczać, bardzo wiele tracą. Tracą kontakt ze swoimi uczuciami, tracą dostęp do własnych emocji, często stają się przemocowi i agresywni. I jak dowodzi bell hooks, tak właśnie buduje się patriarchalna kultura, w której nie ma miejsca na równo odczuwanie kobiet i mężczyzn. I to, co nas najbardziej dzieli, to właśnie to, co kształtuje nas w dzieciństwie. Przejmująca dosyć lektura i myślę, że może być wartościowa zarówno dla mężczyzn, jak i dla kobiet, dla wszystkich tych, którzy chcą się dowiedzieć, jak z chłopca stajemy się mężczyznami. Polecam bardzo serdecznie, to jest nasza książka tygodnia.